Wcześniej powiedziałaś, że współpracujesz z klientami po kilka lat. Jak to wygląda w rzeczywistości?
No właśnie. Moim założeniem w ogóle we współpracy jest pozyskiwanie i współpraca z określoną liczbą klientów. Chciałabym współpracować z ponad 50 klientami, stałymi klientami na budżetach, które nas jako agencję interesują. Nie będę wymieniała tych budżetów, ponieważ dzisiaj to jest budżet X, a za 2 lata to może być zupełnie inny budżet. To my sobie będziemy dobierali tak naprawdę też i to, na jakiej wysokości z klientami współpracujemy i po ilu kanałach. Natomiast jeżeli chodzi o długą współpracę, to wychodzę z założenia, że mój bynajmniej jest taki plan współpracy z klientem, że pierwszy dzień współpracy ma być taki sam jak ostatni. I mam wyświadczyć klientowi usługę, która wynika z mojej wieloletniej pracy i wieloletnich doświadczeń, przecież nie tylko na tym jednym kliencie, tylko na wielu klientach, na których może nie to, że się uczyliśmy, ale sprawdzaliśmy, co się tak naprawdę najlepiej sprawdza.
Czyli nie chodzi o to, żeby złapać klienta, obsłużyć go jako tako i wypchnąć za drzwi, tylko zatrzymać na długie lata.
Zatrzymać na długie lata, ale przede wszystkim zaproponować mu taką usługę, która spowoduje, że nie będzie miał potrzeby współpracy z inną agencją. Czyli wziąć po prostu na swoje plecy odpowiedzialność wzrostu widoczności tej konkretnej firmy akurat dla nas. Nas interesuje wzrost widoczności tej firmy w internecie. Natomiast wykonujemy jeszcze szereg działań, które mają wpływ na to, jak ten klient się prezentuje nie tylko w internecie, jak się prezentuje w wizytówce Google Moja Firma, jak się prezentuje w stronie internetowej, jak się prezentuje na ofertach, jakiej jakości są te oferty, jakiej jakości są foldery, jakiej jakości są wizytówki. My patrzymy na to wszystko, jeżeli oczywiście klient ma ochotę, bo klient może skorzystać z wielu innych wykonawców. Natomiast jeżeli ma taką potrzebę, żeby ujednolicić tą komunikację i wykorzystać te wszystkie materiały, to zawsze te nasze rekomendacje są dla mnie wielokanałowe, tak? Czyli jeżeli zrobimy sesję zdjęciową, to tą sesję zdjęciową ja jako product manager tego klienta wykorzystam i na stronę internetową, i do oferty, i do nawet chociażby stopki w mailu, i do prezentacji w PowerPoint. Myślę, że jeszcze bym wymyśliła co najmniej kilka kanałów, no chociażby przecież komunikacja na Facebooku, tak? Sesje zdjęciowe pięknie sprzedają, pokazują zespół, rzeczywisty zespół, prawdziwy zespół.
Jasne, bo zupełnie inaczej wygląda firma, która używa zdjęć stokowych, ilustrując swój zespół, a zupełnie inaczej firma, która ma spersonalizowaną sesję zdjęciową czy wideo.
Tak. Jeżeli chodzi o spersonalizowaną sesję zdjęciową czy wideo, bardzo lubię pracować z takimi klientami.
I systematycznie przez wiele lat namawiam wręcz klientów do tego, żeby znaleźli budżet, żeby te sesje systematycznie wykonywali. Namawiam też ich w momencie, kiedy zaczynają budowę strony internetowej, żeby taką sesję wykonali, czy taki film, ponieważ to bardzo mocno skraca czas tak naprawdę decyzji odbioru klienta, czyli ich klienta, jak ich klient wchodzi na taką stronę internetową, która ma bardzo dobrze wykonany film, który w sposób prosty, jasny, klarowny i szybki prezentuje to, jak oni pracują, to uważam, że jest to bardzo duża inwestycja właśnie w tą prędkość podejmowania decyzji wśród wielu tak naprawdę konkurentów. Natomiast jeżeli okazuje się, że klient na tym etapie ma opory czysto personalne, po prostu nie lubi, boi się, nie lubi siebie, nie czuje się w jakiś tam sposób, że chce nagrać film, można naprawdę zastosować szereg materiałów, które są powiązaniem komercji, czyli materiałów, które możemy kupić, z materiałami, które możemy wymyśleć, w powiązaniu z materiałami, które są rzeczywiście własnością klienta. Także też mam świetnych, zresztą Patryk, jesteś przecież tutaj przykładem, tak? Jesteś świetnym specjalistą, któremu tylko wystarczy powiedzieć, co mamy i nie zawsze robimy film, który w 100% prezentuje usługi klienta. Czasami po prostu wykorzystujemy materiały, które ten klient ma.
Okej.